Dzisiaj y, gramy Survival na planszy Mission.
Witajcie!
Kuba i Paweł.
Nasze przeciwności to będą oddziały bombowe, broń chemiczna,
Broń chemiczna, którą spotkaliście na planszy domy oczywiście. Na początku myślę, że to jakiś bąk czy coś, ale dobra.
śmigłowce i kolosy z tarczą.
Akurat, y, y, jak wiecie, zablokowałem oddział z tarczami, czyli mamy trochę łatwiej, ułatwione. Zapomniałem że to. Mam U S P oczywiście. O, z plansza Mission. Y, chyba pierwszy raz na niej jestem.
Nie, ja już grałem kiedyś na niej.
No, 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 kiedyś pamiętam. Doszedłem do dwudziestej fali sam. Nie wiem, jak to się stało.
Mogliście zauważyć, że towarzyszy nam muzyka.
No, za muzyka. Trochę podgłośniona.
O, model. Gdzie jest mój model?
O, tu jest jeden poziom kampanii. Pamiętam. Chyba, nie wiem, tak myślę. Pamiętam, walić to.
E, wszystko zbierać, ja też muszę mieć kas.
Bo tu jest gościu ten.
Model muszę mieć.
Tam jest.
Boom, headshot.
Headshot. Mm. Bruno Mars, ja kocham Bruno Mars. A Paweł tylko jaki twój ulubiony zespół? Piosenkarz?
Piosenkarz Niko.
Albo y, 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 twój ulubiony zespół bądź piosenkarz.
Piosenkarz Niko.
A, to, czyli bardziej wolisz piosenkarza Niko niż jakiś zespół?
No.
Spoko.
Chodź.
O, w tym domku może być. Nie, tutaj masz. A nie, to jest chyba bardziej zasunięte.
Pana mój ekran teraz. Odejdź stąd. Bo tu jakiś koleś pobiegnie. Bo tu jest same dużo fuck. E, czekaj, zostaw tu koleś tego.
Wow! Zaskoczeni, co? Myślałem, wiedziałem. No fajnie.
Śmieciu.
Niki.
No, musimy mieć mojego drzewa.
Teraz, teraz. No Paweł się nie rusza. Czeka na odpowiedni moment. Dobra, nawet się ruszył.
Kurde. Zabili mnie.
Przyszłam do więzienia.
No wiem.
Kurde. No gdzie jest?
Walić to.
Kurwa, gdzie położyliście mojego Joya?
Nie wiem.
Miałem na łóżku porządnego.
Patryk, weszłeś tu teraz się awanturujesz.
No bo wzięliście mojego Joya.
Nie wzięliśmy twojego Joya, teraz wyjdź.
No to gdzie jest? Nie, ja nie wyjdę, dopóki nie wezmę swojego Joya.
A skąd mam wiedzieć? No to sobie go szukaj.
Ja położyłem na łóżku Joya.
No my tu nagrywamy, tam przeszkadzasz jak zwykle.
To dajcie mi mojego Joya.
No ale skąd mam wiedzieć, gdzie on jest?
No leżał na łóżku.
No to nie ma go, oprócz...
Ja będę swojego spała. O, nic nie robicie. A tu już jest bez stacyjki i to nie jest mój.
Pawła bratnu...
To stary.
Idzie.
Gdzie jest Joya? Raz nie ma. Nie mam twojego Joya. No ale on leżał na łóżku. Skąd ma być?
Dobra, nareszcie... Nie, nie to. M P... To są M P piątkarze.
Już są? Są w domu. Chłopacy są w domu.
No. Pamiętaj tę piosenkę. Ja na tej nie znam w ogóle. Fajna kasa wspólna, nie? Już chciałem sobie dzisiaj piosenkę. A jeszcze tylko to nie. Na razie mam to wszystko, plus sto sześć. Kasa wspólna, jakbyś to, to mów, nie?
Dobra.
Gości się obraca, kurde. Mam stalkera. O, już mam kolejny level, a ty już mam dwudziesty drugi, ty jeszcze masz na dwudziestego pierwszego.
Ja tam
A to był ten stalker, czekaj, czekaj. Chyba coś jakiś ten. Coś w rodzaju itemu. Trzeba się schować, bo chyba będą teraz helikoptery. Zgubiłem się, ale spoko. Stalker, możesz się poruszać szybciej kiedy celujesz. Dobra, do jednego budynku chodź.
Gdzie ty jesteś?
To ja się gdzieś tutaj schowam. Cholera. Jeszcze wrogowie. Błagam. Bo do ciebie nie mogę podbiec.
Dobra, masz mnie jesteś.
Cholera, ten głupi wariat, to nie, do ciebie nawet nie podejdę.
Spoko.
Się staram. Cholera! Musiałeś dać się zabić. W takim terenie głupim. Uda mi się. Cholera, do budynku. Dobra, kurde, udało się. Nawet mi nie podziękowałeś.
Dzięki.
Zaryzykowałem swoje życie, ratując ciebie.
Kurde no, a tu już wchodzi. Ja już nie mogę noża używać.
Trzeba tylko do ciebie podejść i cię walnąć w ten łeb.
Dawaj. Gnaj.
No i kurde, dostałeś łebika. Dobra. I z tysięcy idę sobie kupić tarczę tarczowników. Dlatego nie Skype'a, okej? Muszę tylko w deltę.
No wiem. Eee, wystarczy mi czasu.
Nie. Dobra. Lecą. Prawą to się bronimy. Gdzie są, gdzie są e, e, naloty. Gdzie jedę do, jedę do tarczowników. Żeby ich tu wesprzeć w lądowaniu. Witamy! Cholera! Bo tak też teraz uciekać! Kupiłeś deltę?
Jo.
Wysłałeś?
Nie.
No to wyślij. Przyda nam się trochę.
Nie ma za co. O, był wybuch, ja pierdzielę. O, granat!
Nie miałeś teraz słyszałem?
Jest jakiś, jakiś tam parę. Już masz helikopter? Są, dobra, spoko. Może się trzymać teraz w grupie, co? Musimy sobie jakąś miejscówę znaleźć.
To jest fajne.
Tutaj na górze?
No.
Bliski do... O, tu nawet jest blisko Claymorów i tych... Gdzie ty jesteś? Tylko to jest trochę dużo. O, tam jesteś, dobra, widzę cię.
Czekaj.
Jak tam weszłeś?
No.
A tutaj jest jakaś droga okrężna.
No.
Idziemy.
Teraz kolos chyba, co?
No co ty głupi? Czy widzisz gdzieś tu helikopter? No tutaj, dobra.
To jest gry. Piesek, C cztery.
Muszę bardzo dobrze bronić, kurde.
O, tutaj.
Ryzyko! Brawo. Dają się podejść jak psy. Jeśli jesteś mój.
Jest być amunicja.
Zgodnie z planem gość został znowu. Nie trzyma trochę ammo.
Nie tam już.
Czegoś, może jakiś ten domek znaleźć czy coś. O tutaj, tylko jedno wejście. No może dwa. I tak, tu jeden, tak. Może trzy. Tak, tak. Jakiś domek trzeba znaleźć. Tu obok amunicji. Czekaj. W tym miejscu. O. W tym miejscu robimy, gdzie jest ammo. Co? Są tylko dwa wejścia. Jedno i drugie. Ty kryjesz jednego, ja kryję drugiego. Dawaj. Co? Paweł. To ty kryjesz tego miejsca, a ja tego. Helikopterek. Przywitam gościa. Odpowiednio. Czekaj, wtedy będzie. No jaki kutas zabił mnie. Cholera. Ważny jest kolos, wiesz?
Gdzie jesteś?
No tam, nie widzisz mnie? Leżę i wykrwawiam. No to było trochę trudniejsze. Jestem już gotowy.
Może tak gdzieś bliżej samolotu. Chodź tam na tą miejscówkę, tam na górę chodź. Będzie bliżej, będzie bliżej samolotów. Jakby nam tarczownicy na przykład zginęli. Leżeć na B. O, to góra. E, a nasi ludzie, oni sobie poradzą, nie? Tam sześć na nas dwóch. No już, biegną. Cyklops.
Ej, Kuba!
Co?
Co ty mnie osłaniasz tutaj? Ja się osłaniam.
U, u, ubezpieczam ci tyły.
No jakoś nie, nie widzę.
Tutaj.
Nie widziałem tego, że osłaniałem cię zabili. Wtedy.
O, tarczownik schował się osobno. Wracaj do grupy. Bo cię zabij. O, o, kurde.
O, tu deltowy mój.
Głupi. O fuck, nie mogę. Cholera.
Jeszcze dobra, bezpiecznie.
Bijmy ich tylko tarczowników tam. Chodzi w tej grze chodzi o to, żeby z, z, tylko o siebie zadbać. Nie atakuj mnie tarczownika.
Nie atakuję.
Tam z tyłu ktoś się chyba że powinien radzić. Tarczownik. Tam.
Baterię dawaj!
O kurde! Musimy się zatrzymać brata, ale wiecie, kurde, oczywiście zawsze ktoś tu musi wparować, przeszkodzić.
Nie tu.
Ja pierdolę. Ja naciskam B, bo nie ma po co. Się wkurwiłem, kurwa, na maksa. Dobra, miejscowo. Yy, Chodzą nas helikoptery. Cholera. Przepraszamy.
Wiesz, jak stoimy.
Tak, chyba dwa kolosy.
No, przepraszamy was na chwilę. Póki co działa, możemy grać. Dobra, będzie działało.
Jest kolos.
I tu są ludzie. Z okienka w niego walę. A, tarczownik. Nie wal tylko w tarczę, bo to tylko...
Dobra.
Idzie z boku. Ten jest mój. Kurde, kolos na mnie poszedł. No i chuj, za tobą! Kolos tu będzie. Schowaj się. Walisz w niego, żeby mojego nie zabił, kurde. No i teraz mojego zabił. Masz oddział z tarczami. Wylecz, wylecz mnie. Ulecz. Masz oddział z tarczami. W końcu.
P K P.
No to z tego, no było.
Jest oddział tarczami chodź.
Nie możesz jeszcze chyba.
Dobra.
Ale nie, jeszcze twój deltowiec żyje.
Kurde, no zgiń! No dobra.
Ja kupię tarczę.
Jesteś chuj. No dobra. Przydasz się.
Dobra, musimy teraz ich ubezpieczać, żeby nas bezpiecznie wypalili. Ja ich będę ubezpieczał. Ja idę, idę w stronę, idę, idę w ich stronę. Come on. Zajdę ich od tyłu. Się wziął jak kaczki. O, uważaj, bo są gazy. Idzie, idzie bąk. Kurde. Fuck. Czyli to granata rzuciłem. Zabiłem tego, co szedł z tym. Z gazem. O kurde.
Czy jeszcze mój deltowiec?
Chyba. Dobra, i sobie kup tych tarczowników. Koniec H B. Kup se. I wracaj do mnie. Wracaj, brachu. Sześciu tarczowników, piąta. Pamiętasz, jak z deltowcami nam szło? Może...
No, a co jest?
Y, idź ich ubezpieczaj może, co?
Dobra.
Weź tę drugą broń.
Ty jeszcze masz tamtą piątkę?
No.
Idę do siebie tam, o nie, to muszę się tam poradzić. Kurde, nie, nie.
Dobra, oni są już.
Przydadzą mi się tutaj.
Dobra, idziemy.
Hukowym zabiłem gościa. Kurde mać.
Kurde, bomba. Śmierdzi bomba.
Są gazy trujące, wiesz? Które cię mogą zabić. Co my teraz mamy zabrać? Tutaj ma maka?
No.
Co? No dobra, spoko, tam pasi. Dobra. Tutaj nam ładnie. A dwudziesty drugi level, ja to jest trzeci level. Tarczownik bez tarczy. Widzisz? Drugi ekran, tarczownik bez tarczy. Starczy chyba starczy tarczy. Chodź tu gdzieś, tu leży jakaś tarcza. Tu leży tarcza, chodź zobacz. Tu ma trawy, trzeba samolot rozwalić. No. Tutaj nie żyje. Drugi jest też nie.
Muszę iść dostać.
Nie żyje. Gazownik, won! On ma chyba bazukę, ty. Nie wiem. Ten gazownik. Fuck, co to było? Co to jest?
Kurde! Wszystkie... Wszystkie wejścia mi od ten zapędzili.
Wszystkie weź ci... Za, on ci jest za, zaczęcili.
No.
Gazem.
No. Dobra, już jestem.
Jakimś tym. Kurde. Teraz chyba będą kolosy, ale nie wiem, gdzie sobie kupić. O, tu mamy od razu wybuchowe. No i straciłem całą kasę. Na, na wszystko, co jest w obronnych. Na, na, na tabliczkę. Kurde. Odejdźcie. Ja pierdolę.
Cholera za mną. Mam już P M dziewięć. Pierwszy raz mam pierś. Dał się podejść jak pies. Idę z tą. A tam jest więcej. Poradził se. Dobra. Mm, a tam są. Czekaj, czekaj. Dobra, przeliczałem, że mi trochę starczy. Na przyczepki. Tak jak naciśniesz B, cię zabije. Bo ja teraz i jeszcze muszę sobie kupić.
A ja to nie.
Czy kupisz? Skrzyżu, kupuj coś. No, ale wracaj tu. Ubezpieczać cię?
Kurde no.
Czy masz tam tarczownika? Wróć już biegiem. Dobra, będziesz tam ubezpieczał.
Miałem tu tarczownik.
Teraz ty mnie uratowałeś, a nie ja ciebie.
Ratowałem cię?
No, bo jeden mnie zabijał. Teraz mnie też możesz. To moja włóczka zdaje radę.
Zabiłem wafla.
Jeszcze nie, bo już końcówka.
Trudno! Predator dużo mi kosztuje. To jest nowego.
Chcę kupić atak z powietrza. Ale mi starczy tego pieprzonego czasu. dziesięć sekund wytrzymam. Bo to szybko mi tu idzie.
No.
Do, do każdego mam blisko, tylko nadal mam do, do broni. O, użyj, please, please. Jak, tu będą chyba traprosy. W tych helikopterach. Czekaj.
Kurde.
Uciekaj! No, kolosy są teraz, rozwalaj je. Rozwalaj. Użyj, ja się będę ubezpieczał. Moimi ludźmi. Tarczownika weź, chyba nie rozwaliłeś. W tarczę!
Prawie go.
Strzelić, jak tak można?
Nie, ej, ja go pod niego! Tak, między tarczę a niego walnąłem.
Tak? Chyba już nie żyje, nie wiem, zaraz.
No.
Zobaczymy, co to będzie.
On ledwo żyje już. No, bank ledwo żyje już. Jest osłabiony bardzo.
Chyba jest ich dwóch. Czekaj, sam to będę.
No!
Kolejny tarczownik, ja pierdzielę, ty.
Znowu tarczę.
Ciemną tarczę. Ma to. Tarczę, kurde. A ja, nie, ja mam uleczenie z, z flamą. Kurde, mogę już... Straciłem wieżyczkę.
Ja idę sobie pancerz kupić.
Ja straciłem wieżyczkę. Może lepiej kupić sobie wieżyczkę, co? Żyje jeszcze? Kurde, nie mamy chyba już oddziałów. Weź mi daj na tarczowników. Daj, daj mi na, daj mi na tarczowników.
Czekaj. To najpierw sobie segregatora kupię.
Daj mi szkodsiaka. Daj mi szkodsiaka. Cholera, wypierdalaj stąd. Dzięki. Dobra, jeszcze jakoś tu się wytrzymamy.
Ła, tarczownik. Chyba. On mnie napierdala.
Czuję, że dwudziestej fali nie... Że nie... Że nie dożyjemy do następnej fali. Fuck, gościu z gazem. Muszę palnąć.
Wiem, wiem.
Kurde. Przyczepiam się do ciebie trochę.
Gdzie jest? A tu jest.
Kurwa, gościu z gazem idzie! Cholera.
Ten, ten, ten.
Ło, przeżyliśmy ty, coś nowego.
No ja. Dobra, idę sobie kupić. Yy.
Ammo. Jak ja.
E, on mam tam.
A mi bardzo potrzebne.
Gdzie są te granaty, ty?
No to po, pod nami są, nie?
Aha.
Kurde mać.
Aha, czekaj.
Tylko mam czterech tarczowników. Wracam, już wracaj!
Pancerz sobie kupiłem.
O cholera, ich tam jest.
Duża.
Czekaj.
Wymordowałem trochę.
Ja tam ci będę te cztery ubezpieczał. Cholera! Dobra. Pierwszy zregeneruj się.
Biegnę, biegnę.
Weź sobie drugą broń może. Drugą broń. Stanie przodu.
Ej, kurde, tarczownicy!
O, thank you. Ledwo co. Ty, przeżyłem tą falę. Jak już jeszcze minutka została.
Pancerz.
A tam!
Kupiłem sobie pancerz, straciłem go, nie, znowu go kupię.
Dobra, może lepiej e, wieżyczkę, wieżyczkę może lepiej.
Mam.
To weź ją postaw. Postaw tą głupią wieżyczkę.
Gdzie? Tu?
No gdzieś tam, żeby stała. Żeby nikt jej nie mógł od tyłu wziąć. Także, no gdzieś tam na górze. Ty postaw swoją gdzieś w tym miejscu tutaj. W tym miejscu postaw. A ja swoją postawię, cholera. Tutaj. Dobra. Cholera! W tym momencie teraz są tarczownicy. Nie. Teraz są... Czekaj.
Trzy kolos starczy.
Dużo ich będzie. No dobra, na chwilę przepraszamy. Przepraszamy. Za wszystkie trudności. Już teraz są szanse, że na pewno możemy przegrać. No drugi pies, ja pierdzielę.
Uwaga, kolos przyjdzie. Nie!
Nie mogę się nic zrobić, żeby nacisnąć. Dobra.
Próbowałem.
Radzisz sobie. Rozwali. Dobra. Ludzie, y, dwudziesta pierwsza fala. Rozwalili nas, ale wiecie, to tak się zdarzy czasami. Przecież to jest y, trochę trudne, ale dobra, do widzenia.
Narka. Nara.
Nara, papa.